Natomiast jest druga kategoria ludzi, którzy ogólnie starają się odżywiać się dobrze i nawet trzymają jakieś diety, natomiast na święta twierdzą, że a to na święta mogę sobie odpuścić, bo w jeden, dwa dni tak naprawdę nic mi się nie stanie. Powiem Wam, kochani, że to też jest zła strategia. Dlatego, że z jednej strony można byłoby powiedzieć, że a to tylko jeden, dwa dni, ale wiecie, jak pracuje nasza trzustka, bo to ona najbardziej cierpi. Ja nawet sprawdziłam takie statystyki, co się mówi ogólnie, jeżeli chodzi o, o szpitale polskie i S O R, kiedy ludzie najczęściej zgłaszają się z problemami trzustki. I właśnie ostre zapalenie trzustki, niesamowicie niebezpieczna dolegliwość, najczęściej, najwięcej zgłoszeń jest w okresie świątecznym. I nawet u osób, które specjalnie jakichś problemów zdrowotnych nie mieli. Mało kto wie, że ma zastój żółci i jeżeli nagle nie złapie go kolka. A bardzo często nie ma kolki, wszystko wydaje się w porządku, a go, y, żółć jest gęsta, złogi się tworzą, czasami nawet kamyczki się tworzą. W momencie, kiedy my się przejadamy i jemy dość dużo tłustych potraw, przede wszystkim tłustych, które pobudzają pracę też pęcherzyka żółciowego, nagle ta żółć musi wyjść w dużych ilościach, bo dużo tego jemy, może się zablokować droga, drogi żółciowe, a one też blokują przetoki trzustkowe. Trzustka naprodukowała ogromną ilość tych wszystkich enzymów, ale nie mogą te enzymy się wydostać, bo to nagle złogi z pęcherzyka nam to wszystko blokują. I wtedy te wszystkie enzymy zostają w trzustce, zostają, zaczynają trawić trzustkę, wywołują stany zapalne i wywołują też martwicę tkanek. Dlatego mówimy, że to jest niesamowicie niebezpieczne, tylko dopóki człowieka to nie dotknie, na to nie zwracamy uwagi. I tu musimy po prostu wiedzieć, że trzustka ogólnie nie lubi eksperymentów z jedzeniem. Ona nie lubi czegoś nowego. Organizm, on się do pewnych rzeczy przyzwyczaja. On jest taki trochę u nas leniwy. Przyzwyczaja się, można powiedzieć, wie co, jak zrobić, jak mu dasz to, co zwykle jesz. A nagle na święta pojawiają się jakieś zupełnie nowe dania, zupełnie nowe połączenia. I tu trzeba najpierw organizmowi to wszystko zinterpretować, a później to strawić. No i stąd te wszystkie nasze problemy się pojawiają.